Dzień dobry! Z tej strony PonyWriter i mam dla was dziś jedną z największych zagadek Equestrii. Dzięki jednej z moich fanek, hashtag wklejam nick, bo chciała być sławna, zacząłem się zastanawiać nad pochodzeniem najlepszej księżniczki ever. No dobra, ale nie czas by się podniecać, czas wyjaśnić tę sprawę. Standardowo zapraszam was na moją grupę oraz stronę na Facebooku. Mam nadzieję, że wszyscy siedzicie wygodnie. Zaczynajmy. Zacznijmy od znanych nam faktów, zanim przejdziemy do teorii związanych z jej życiem. Z naszej oficjalnej Wikipedii możemy wyczytać, że księżniczka Cadence, także księżniczka Miamora Cadenza, jest alicornem, żoną kapitana Straży Królewskiej w Canterlocie, Shining Armora, matką księżniczki Flurryheart, siostrzenicą księżniczki Celestii i księżniczki Luny i bratową Twilight Sparkle. Mieszka w Kryształowym Królestwie, którym włada razem ze swoim mężem. Siostrzenicą księżniczki Celestii i księżniczki Luny? Hmm, no tak, ale to przecież nie jedyna rodzina królewska. Co z księciem Blue Bloodem? Przecież to też jest siostrzeniec i raczej nie widzieliśmy, aby zbytnio był spokrewniony z Cadence. No to w najlepszym wypadku była jedna dodatkowa siostra, która urodziła Cadence oraz Blue Blooda, a w najgorszym były aż dwie siostry. Czyli możemy mieć aż dwie nowe księżniczki? No, nie zupełnie. Jak sami wiemy, Blue Blood nie jest alicornem, więc matka też nie musiała być alicornem. No tak, ale to nadal daje nam kolejną nieznajomą siostrę władczyni Equestrii. Przecież nie wziął się znikąd. I tutaj maczało palce nasze ukochane Hasbro. Gdyż jak twierdzi dyrektorka, siostrzeniec Celestii i Luny nie miał żadnego imienia aż do odcinka Niezapomniany Wieczór. Mówi też, że jest dalekim, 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 dalekim i prawdopodobnie jeszcze dalszym siostrzeńcem od strony matki Celestii i Luny.
Dalekim, dalekim.
Pierwotnie nie miał być związany z rodziną królewską, a jedynie posiadać tytuł szlachecki. Ostatecznie Blue Blood został księciem na życzenie Hasbro. Dobra, tutaj mamy sprawę wyjaśnioną, gdyż to postać jednorazowa. No co więc z Cadence? Mamy tutaj parę dowodów na pokrewieństwo Miamory Cadenzy z księżniczkami. Na przykład okładka filmu na D V D opowiadająca o ślubie Cadence i Shining Armora mówi nam, że jest ona siostrzenicą Cadence. To może być oczywiście podciągnięte pod dowód lub nie. Jedno jest pewne, Miamora była związana z Celestią dużo wcześniej, bo jak pamiętamy, kiedy Twilight była mała, Cadence już była alicornem. To może oznaczać, że była również jedną z uczennic Celestii. No tak. No to może poszukajmy na to jakichkolwiek dowodów. Tutaj z pomocą przychodzi nam pewna książka z wydawnictwa Egmont, którego autorem jest Barrow G. Mee, który jest odpowiedzialny również za parę innych książek dotyczących My Little Pony. I co możemy się dowiedzieć z jego książki? Oczywiście historii Twilight Sparkle, jak to musi się odnaleźć w roli księżniczki. Jednak w książce możemy znaleźć pewne interesujące zdanie wypowiadane przez Cadence do Twilight.
Nie? Twilight nie mogła sobie przypomnieć, by jej przyjaciółka kiedykolwiek wyglądała na bezradną. Kiedy byłam malutkim Pegazem porzuconym w lesie daleko, daleko stąd. Cadence zaczęła znajomą historię. Twilight słuchała uważnie opowieści o tym, jak Cadence stała się mądrą i szlachetną księżniczką. Znalazła ją para ziemskich kucyków z pobliskiej wioski. Przygarnęła i wychowała jak własnego źrebaczka. Gdy dorastała, wrodzona dobroć i czułe serce sprawiły, że wszyscy ją kochali i chcieli chronić. Cadence była naprawdę wyjątkowa. Jeżeli miałby być to nasz jedyny punkt zaczepienia, to Cadence została porzucona w lesie jeszcze za czasów źrebięcych. No tak, porzucona, ale przez kogo? Tym pytaniem zajmiemy się za chwilę. Kończąc ten wywód. Można powiedzieć, że Cadence została później odnaleziona przez kucyki ziemskie i adoptowana przez nie, a jeszcze później przez Celestię. Jest więc możliwość, że księżniczka odkryła jej talent i sprawiła, że jest dziś tym, kim jest. Teraz jeszcze jedno pytanie. Skoro została porzucona, to przez kogo? Tutaj prawdziwej odpowiedzi możemy nigdy nie uświadczyć, ale z drugiej strony, skoro została porzucona i to jeszcze w lesie, to może była niechciana. A co gdyby taka jedna postać epizodyczna miała romans z normalnym kucykiem, dajmy na to Pegazem? I co gdyby tą postacią była Chrysalis? No bo pomyślmy, co zrobić, żeby uzyskać od kogoś całą miłość? Rozkochać go w sobie. I gdy Cadence się urodziła jakimś cudem z łona Chrysalis, czy nie zostawiłaby męża oraz dziecka, bo czuła odrazę, bądź się bała, albo, no nie wiem, uznała, że zaszła za daleko. I ojciec z powodu braku małżonki również zrezygnował z wychowania? No, a później to już wszystkie szczegóły znacie. Historia Twilight, jej przyjaciółek, Starlight i tym podobne. Czy ta teoria mogła być błędna? Nie wątpię, że nie. Ale to nie zmienia faktu, że póki Hasbro czegoś nie wymyśli, wydaje mi się bardzo sensowną. Podsumowując, Cadence prawdopodobnie była Pegazem, który został przygarnięty przez Celestię, po tym jak przygarnęły ją kucyki ziemskie, po tym jak została porzucona w lesie. Jedno jest pewne, jest najzajebieszszą księżniczką spośród wszystkich. Kopytko.
All the riches and the girls, all the riches and the girls, all the riches and the girls. All the riches and the girls, all the riches and the girls, all the riches and the girls.